Na co dzień często spotykamy się z reklamami zachęcającymi nas do troski o własne ciało. Słyszymy o dietach, szkołach fitness, nowych kremach i szamponach. W Ewangelii Jezus pokazuje, że bardziej niż o kondycję własnego ciała powinniśmy dbać o to, aby wystrzegać się grzechu. Grzech rujnuje nie tylko nas osobiście, ale również w nasze otoczenie wprowadza swój śmiertelny jad. Jezus mówi o radykalnym wyrzekaniu się tego, co może nas prowokować do czynienia zła. Bo żadne dobro tego świata nie może być przyrównane do wartości naszego czystego serca. Czasem trzeba zrezygnować z komputera, czasem odłączyć w pewnych godzinach internet, aby czuć ten komfort czystej relacji z Bogiem i drugim człowiekiem. W życiu musimy nauczyć się dobrze wybierać, aby wiedzieć, co należy poświęcić dla większego dobra.